Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Cześć. Wtorek 26 tygodnia okresu zwykłego, dzisiaj również 1 października, więc wspomnienie świętej Teresy z Lisieux, karmelitanki, doktor Kościoła. Jak to lubimy w Kościele mówić, małej Tereski. A to jest kolejny odcinek SOS, na który Ciebie bardzo serdecznie zapraszam. Drugi dzień już wsłuchujemy się w tą niezwykłą lekturę Księgi Hioba, patrząc na jego życie, na jego postawy, na jego przeżywanie cierpienia, osamotnienia i tego, że jak od bogactwa, od tego opływania w sukcesach, w takim spokojnym życiu przechodzi w stan cierpienia, choroby, samotności, opuszczenia, niezrozumienia. I dzisiaj słuchamy te bardzo trudne słowa, które wypowiada Hiob, że przeklęty jest dzień jego narodzin, że lepiej, gdyby się nie narodził. I oczywiście możemy dzisiaj sobie zadać pytanie, czemu słuchamy takich słów? Jak w tych słowach usłyszeć dobrą nowinę? I z jednej strony, tak jak też gdzieś wsłuchuję się w to słowo, też trochę pomagając sobie przeróżnymi komentarzami, znajdujemy w tej postawie i w tym całym takim monologu dzisiejszym Hioba, że kiedy Hiob doświadcza takiej swojej takiej beznadziei, takiej ciemności, takiego bezsensu tego wszystkiego, w czym się znalazł, widzimy też w tej postawie na początku oczywiście coś, co dla mnie jest takie też ważne, że on tym w cierpieniu nie obwinia nikogo. On to jakby, mimo że na to się mu trudno jest zgodzić, na to, że jak wczoraj mówił Pan dał, Pan wziął, dzisiaj już przechodzi w inną pozycję. To też jest ważne, popatrzcie, że Hiob ciągle przeżywa, że dla niego to tajemnica cierpienia, mimo że na początku ją przyjął w takim duchu wdzięczności, daru, że skoro umiał przeżywać to, co dobre, to dlaczego nie może przyjąć tego, co złe? Dzisiaj idzie w kolejny etap takiego buntu wobec tego wszystkiego, ale nie buntu wobec drugich. On nie rzuca tego na innych. Dla mnie na tyle to jest ważne, żeby też to, co w życiu przeżywam, żebym umiał to też, niektórzy by powiedzieli, przyjmować na klatę, ale też nie zrzucać tego ciężaru na innych, nie zrzucać tego zobowiązania na innych, nie obwiniać za to, co się w moim życiu dzieje, co przeżywam, na innych. Łatwo tak czasem może to robić nam. Oczywiście nie chcę tu nikogo oceniać, ale nieraz, kiedy chociażby widzimy, kiedy, nie wiem, małżeństwa się rozsypują, łatwo wtedy jest tak obrzucać za to całe cierpienie współmałżonka. Oczywiście tu też nie chodzi o to, żeby siebie wybielać. Kiedy odchodzą współbracia z kapłaństwa, często też łatwo jest zrzucić wagę tej decyzji na kogoś.
I zawsze, kiedy takie momenty są bardzo trudne, kiedy się rozpadają małżeństwa, kiedy ludzie, z którymi wzrastałem w seminarium, których znam w zgromadzeniu, których znam na drodze kapłaństwa, zostawiają, zmieniają tą drogę. Ale kiedy nieraz zdarza się, że z nimi rozmawiam albo ktoś o nich rozmawia, w takim klimacie troski, nieoceniania, ale nie, że się cieszę, tylko tam jest taki pokój, mimo wszystko, mimo takiego bólu, kiedy ktoś mówi, ja zawaliłem sprawę, to, że coś mi się nie wyszło, to, że zostałem wyrzucony z pracy, że nie zdałem na studiach, że mi się małżeństwo rozpadło, że nie odnalazłem się w kapłaństwie, nie odnalazłem się w zgromadzeniu, w życiu zakonnym. To jest moja wina, bo zawaliłem modlitwę, bo byłem niewierny, bo byłem nieuczciwy. To nie jest czyjaś wina, jedynie moja. I w tych postawach widzę też postawę Hioba. Dlaczego ta historia jest dobrą nowiną? Gdzie w tej historii możemy znaleźć dobrą nowinę? Że Biblia tego nie oczyszcza, nie gloryfikuje tutaj Hioba, nie robi z Hioba jakiegoś superbohatera, który idzie jak na fali w tym cierpieniu, który pisze piękne poematy. Ale właśnie Biblia nam pokazuje kogoś, kto znalazł się w takim czarnym punkcie, punkcie może i bez wyjścia, po ludzku, po to, żeby nam pokazać, że przecież nieraz i my takie momenty przeżywamy. Że nieraz i my możemy przeklinać swój los. Po co się urodziłem? Po co to wszystko? Po co w to wszystko wchodziłem? Po co się na to godziłem? Po co gdzieś podejmowałem decyzję, a teraz przez to muszę przeżywać cierpienie? Muszę znosić to, co trudne. To szukamy w tej dobrej nowinie właśnie takiego wsparcia, żeby szukać może nie rozwiązania i nawet nie zrozumienia, tylko jak dzisiaj Hiob, pozwolić sobie, tak, pozwolić sobie na to, żeby wylać wszelki żal, by zadać dzisiaj mnóstwo różnych pytań, bez szukania łatwych odpowiedzi. Bym dzisiaj w tych moich pytaniach, w tych moich rozterkach, w tych moich ciemnościach zobaczył kogoś, o kim już Biblia powiedziała, nie wybieliła. I to jest piękne. I to jest coś, co też staje się dowodem na prawdziwość Biblii, że nie pokazuje nam superbohaterów, ale pokazuje nam ludzi, którzy przechodzą, szorując trochę po dnie, mimo że Hiob leży na tej kopie gnoju, owrzodziały, samotny. Żebym ja mógł zobaczyć też siebie w tym wszystkim. Mam prawo się buntować. Mam prawo dzisiaj mieć tego wszystkiego serdecznie dosyć. Tylko żebym o tym mówił, żebym tego nie krył, żebym tego nie kumulował w sobie. I wreszcie ta Ewangelia, która dzisiaj nabiera tego takiego nowego tempa. Jezus postanawia iść do Jerozolimy. I wybaczcie, mimo że już długo dzisiaj mówię, to pokusiło mnie trochę w takim dobrym stylu, ponieważ znalazłem różne tłumaczenia tego, o czym nam dzisiaj napisze Łukasz. Oczywiście w tej wersji oficjalnej na liturgii usłyszymy, że Jezus podjął decyzję, żeby iść do Jerozolimy.
Ale mamy też takie tłumaczenia, pozwólcie, że trochę poposiłkuję się taką ściągawką na kartce. Mamy też takie tłumaczenia, gdzie czytamy, że Jezus nieodwołalnie postanowił pójść do Jerozolimy albo niezłomnie skierował swoją twarz, aby iść do Jerozolimy. Podjął stanowczą decyzję, aby iść do Jerozolimy. Dzisiaj Jezus, w jego sercu rodzi się ta decyzja, nieodwołalna decyzja, żeby iść do Jerozolimy, po to, żeby być wydanym, napisze nam Łukasz. Ale tak naprawdę, może to jest taki mały szczegół, ale ważny, po to, żeby oddać życie. Jezusowi nikt życia nie zabiera. Jezus w pełni jest wolny, do końca jest wolny. Nawet wisząc na krzyżu, przybity gwoźdźmi do krzyża, jest wolny. Jezusowi nikt życia nie zabiera. On to życie oddaje. Ale idźmy też dalej, bo też to słowo we mnie dzisiaj pracuje w takich przestrzeniach. Czytamy w tym dzisiaj fragmencie, że Jezus przed pójściem do Jerozolimy posyła swoich uczniów. Posyła ich, żeby poszli przez Samarię. Wiemy, że Samarytanie byli znienawidzeni przez Żydów. Że Samaria to dla Żyda była najgorsza przestrzeń, najgorszy teren, ale najkrótszy, żeby dotrzeć do Jerozolimy. Dlatego wielu Żydów czasem nie chciało iść, bo uważało tą ziemię i tych ludzi za przeklętych. I nieraz jest tak, że my też, może nie chcąc się z kimś spotkać, wolimy nadrabiać drogę dookoła, byleby się tylko z kimś nie spotkać, byleby uciec. Kiedy ci uczniowie idą, wytyczając drogę Panu Jezusowi, poprzedzając Jego przyjście do Samarii, że nie zostali przyjęci. I co chcą zrobić? Zrzucić ogień, żeby spłonęli, dlatego że nie przyjęli Pana Jezusa. Jezus im surowo to zabronił, stanowczo. Dlaczego? Ponieważ Jezus nie przyszedł po to, żeby nas wygubić, żeby nas zabić, żeby nas unicestwić. Oj, my byśmy tak chcieli, żeby Pan Bóg taki był. Żeby wszystkich grzeszników, wszystkich niepoprawnych, wszystkich innowierców, jak my to lubimy mówić, odszczepieńców, tych, którzy się nie nawracają na naszą naukę, na katolicyzm, na chrześcijaństwo, którzy nie są w jedynej słusznej jakiejś takiej bańce światopoglądu, czyli nie są w naszej bańce czy naszej bajce, tego w naszym odkrywaniu prawdy, że idą swoją drogą, jakbyśmy im chcieli życzyć, że Pan Bóg by ich ukarał, żeby zrzucił ogień na ziemię. Albo jak często też kwitujemy to, kiedy dokonuje się jakieś nieszczęście, że to jest znak od Pana Boga, że Bóg traci cierpliwość. Tutaj ukazują się we mnie takie dwie sprawy o Panu Bogu.
Najpierw o Panu Bogu, który mówi o sobie, że On wymaga najpierw od siebie. Pan Bóg postanawia wobec siebie bardzo konkretną decyzję, nieodwołalną decyzję, żeby pójść do Jerozolimy, żeby zbawić człowieka. Dla Boga nie ma ważniejszej rzeczy niż moje, niż Twoje zbawienie. Dla Boga nie ma ważniejszej rzeczy, żeby mnie ocalić. Wczoraj słuchałem takiego kazania w internecie, w którym jeden z kaznodziejów powiedział, że potępienie człowieka jest porażką Pana Boga. Że za każdym razem, kiedy człowiek odrzuca Pana Boga świadomie, dobrowolnie, tak, bo Bóg dał nam wolność, Bóg nie wejdzie z butami w moje życie. Ale w jakimś sensie to jest porażka Pana Boga, bo Bóg podejmuje stanowczą decyzję nieodwołalną. Ma ten utkwiony wzrok w kierunku Golgoty, w kierunku pustego grobu, który mówi mu, ja muszę to zrobić. Bóg mówi, Jezus mówi, ja muszę cię zbawić. Bóg wymaga tylko od siebie. Ale kiedy widzi, że ja tego jeszcze nie jestem w stanie przyjąć, nie jestem w stanie się jeszcze nawrócić, to Bóg nie zrzuci na mnie ognia, a tym bardziej mnie nie chce wrzucić. Bóg nie ma jakiejś takiej dzikiej satysfakcji, żeby mnie wrzucić w ogień piekielny. Bóg naprawdę tego nie chce. Bóg wobec siebie jest kategoryczny, wobec swojego dzieła jest kategoryczny, nieodwołalnie chce mnie zbawić. Ale do mnie podchodzi z cierpliwością, ciągle daje mi czas. I chociaż ja bym chciał być takim młodym wilkiem, młodym gniewnym, taki mamy gorliwców w Kościele. I dobrze, ale Jezus mówi do tych gorliwców, do mnie, kiedy ja chcę być taki stanowczy, stawiać na ostrzu noża wszystko, żebym poczekał. Pan Bóg daje każdemu czas, żebym był cierpliwy, bo On jest przede wszystkim cierpliwy. Pan z wami, niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Szczęść Boże, cześć, do zobaczenia jutro.